Piłkarze niebawem wbiegną na murawę, a my dowiemy się, kto wygra w pierwszym półfinałowym starciu UEFA Champions League. Zapraszamy na City of Manchester Stadium. Halo, witamy! Cieszymy się, że zechcieli Państwo towarzyszyć nam dziś przy oglądaniu meczu, który zostanie rozegrany na City of Manchester Stadium. Specjalnie dla Państwa przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mamy dziś dla Państwa spotkanie olbrzymiej wagi. Pierwszy półfinał UEFA Champions League. Zespół Manchesteru City zmierzy się z Realem Madryt.
Tomku, myślę, że jako neutralni kibice życzymy sobie dzisiaj tylko jednego, żeby ten pierwszy półfinał UEFA Champions League obfitował w bramki, wspaniałe akcje i wielkie emocje, a o wyniku decydowała forma meczowa piłkarzy, a nie wątpliwe decyzje arbitrów. To może być świetne spotkanie, więc nie mogę się doczekać.
Popatrzmy może na wyjściowy skład Manchesteru City. Między słupkami stanie Ederson, Kevin De Bruyne oraz Rodri zagrają na środku pomocy. Erling Haaland będzie napastnikiem w tym meczu. Realizator pokazuje nam teraz wyjściową jedenastkę Realu Madryt na ten mecz. Między słupkami Thibaut Courtois, w obronie Eder Militao wystąpi razem z Antonio Rüdigerem. Federico Valverde oraz Toni Kroos zagrają na środku linii pomocy. W linii napadu wystąpi dziś Karim Benzema. I rozpoczęli teraz pierwszy mecz półfinału UEFA Champions League. Karim Benzema wciąż prowadzi akcję, szuka tutaj groźnego rozegrania. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą.
Erling Haaland. Podanie do De Bruyne. De Bruyne znów z piłką. I będzie teraz korner dla City. Wrzuca piłkę przed bramkę. Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? Szansa! Czy przełamie impas? Co za blok! Brawo! Głęboko w pole karne zagrywa. Zespół będzie mu wdzięczny. I mamy kolejny rzut rożny. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. Będzie powtórka rzutu rożnego. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. O, i gdyby nie ta interwencja, byłaby bramka! Ryzykownie, ale skutecznie. Benzema. Rodrigo. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Wejście, klasa światowa. Mogło być naprawdę nerwowo. Carvajal. Real coraz bliżej pola karnego rywali. Ależ teraz przerwał tę akcję po mistrzowsku. Ake teraz. Jack Grealish. Rodri. Rodri. Podanie do De Bruyne. Zagranie dochodzi do Mahreza. Piłkę dostaje Gündogan. Schodzi teraz spod linii bocznej do środka.
The message for Tyler Berry, that's Tyler Berry. Can you please make yourself known to the nearest steward?
Rodri. I De Bruyne przy piłce.
Thank you.
Rodrigo. Carvajal. Do podania dochodzi Benzema. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Uwaga! Musi to trafić! 1-0! Tak! Robią pierwszy mały krok w stronę finału. Tak czy owak, teraz ten mecz powinien nabrać rumieńców.
W tym pojedynku z bramkarzem zwycięzca mógł być tylko jeden. Rzut oka przed strzałem, gdzie jest golkiper i pewnie wykorzystana ta stuprocentowa okazja.
Królewscy na prowadzeniu. Rywale w bardzo trudnej sytuacji. Stones. Piłka do Mahreza. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Podanie do De Bruyne. Da im teraz remis. O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
Realizator zaserwował nam powtórkę, na której widać dobrą reakcję na ten strzał, ale piłka tylko ociera się o rękawicę. Tak blisko, a tak daleko.
Goal for Manchester City.
Po tym golu jest 1-1.
Erling Haaland.
Valverde. Królewscy nacierają, bramka rywali coraz bliżej. Piłkę ma teraz Modric. Zanosiło się na gola. Świetna interwencja teraz. Nathan Ake. Ake. Jack Grealish. Może im dać prowadzenie. No i zmarnowana świetna szansa na gola. Co za pudło.
Z takiej odległości można było strzelać lżej, ale za to dobrze przymierzyć. Wielka szkoda, to powinna być bramka.
Jest komu podać. Erling Haaland. Piłka trafia do Haalanda. Grealish przy piłce. Gündogan. Haaland! I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Rodrigo.
Camavinga. Piłka do Rüdigera. Real Madryt traci teraz piłkę. Benzema groźnie, teraz na dobieg. Tak jest! Odzyskują prowadzenie!
Świetna praca przy tym podaniu, dokładne dogranie wprost na nogę, ale największe brawa należą się chyba za wykończenie tej sytuacji. Obrona robiła co mogła, żeby nie dopuścić do strzału. Niełatwo jest skierować piłkę do bramki pod taką presją.
Jak Manchester City zareaguje w tej sytuacji? Zobaczmy, czy mają jeszcze jakieś siły na te dwie dodatkowe doliczone minuty. No i po ataku zagrożenie minęło. Rodrigo świetnie się teraz zastawia. Widać, że umie to robić. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. I rozpoczęli teraz pierwszy mecz półfinału UEFA Champions League. Co za blok! Brawo! Zespół będzie mu wdzięczny. I mamy kolejny rzut rożny. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Uwaga! Musi to trafić! 1-0! Tak! Robią pierwszy mały krok. Podanie do De Bruyne. O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. No i zmarnowana świetna szansa na gola. Co za pudło!
Z takiej odległości.
Benzema groźnie, teraz na dobieg. Tak jest! Odzyskują prowadzenie! Drugą połowę pierwszego meczu półfinałowego UEFA Champions League czas zacząć. Dobrej zabawy!
I De Bruyne przy piłce. Zabiera piłkę we własnym polu karnym. Kluczowa interwencja. Rodrigo. Kroos. Fede Valverde przy piłce. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Riyad Mahrez. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Podanie do De Bruyne. Piłkę dostaje Gündogan. I oto przy piłce Rodri. Może teraz, może wyrównają. Tak jest, mamy gola, wyrównanie. Manchester City rzadko się poddaje. Teraz wrócili do gry.
Obejrzyjmy raz jeszcze powtórkę tej bramki. Piłka chodziła jak po sznurku. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
Goal for Manchester City, number 16, Rodri.
Niebywałe, znowu jedna z drużyn dogoniła drugą. Prezentują naprawdę równy poziom. Rodri. Ilkay Gündogan. Grealish przy piłce. Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać!
Spójrzmy, zaczęło się od świetnego dośrodkowania. Bramkarz mógł się tutaj zachować lepiej. Piłka wpadła przy krótkim słupku.
Goal for Manchester City, number 17, Kevin De Bruyne.
Real Madryt nie pogodzi się z porażką, ale czas ucieka. Eduardo Camavinga. Kroos. Real coraz bliżej pola karnego rywali. Teraz spokojnie, jak po sznurku. Broni swojej bramki jak należy i walczy nawet o piłki na przedpolu. Udana interwencja.
Stones. Rodri. Ma piłkę teraz Ilkay Gündogan. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Do podania dochodzi Benzema. Zdecydowane wejście bez faulu. Erling Haaland. Ruszył De Bruyne. Ma do kogo zagrywać. I próba De Bruyne! No i piłka drugi raz w siatce po jego uderzeniu. Ile radości dała mu ta bramka.
Bardzo mocny był ten strzał, może więc właśnie dlatego znalazł drogę do siatki. Zwłaszcza na tej powtórce widać, że nie było tu co zbierać. Znakomite uderzenie, brawo.
Goal for Manchester City, number 17, Kevin De Bruyne.
I po tej bramce jest 4-2. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Ofensywna akcja Viniciusa. Czy będzie z tego bramka? Do podania dochodzi Benzema. Szansa na gola! Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Podanie i piłkę ma Mahrez. Znakomicie teraz przejmuje piłkę. I oto przy piłce Rodri. De Bruyne ma okazję. Tak, proszę Państwa, to jego druga bramka w tym spotkaniu. Ma naprawdę ogień w nogach.
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing. Szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
Goal for Manchester City, number 9, Erling Haaland.
Iście hokejowy wynik. 5-2. Vinicius. I teraz Rodrigo. Kiepskie zagranie teraz. Piłka znajduje teraz Benzemę. Ale bramkarz teraz bardzo dobrze.
Toni Kroos dogrywa z rzutu rożnego i już nic z tego rożnego nie będzie. Dobrze przechwycił, świetnie się teraz ustawił. Akanji. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Strata, przesadzili w tym kontrataku z optymizmem. Teraz może być groźnie. Tak, mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa.
Mamy na powtórce jak na dłoni wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
Goal for Real Madrid.
Szalony mecz, 5-3.
Number 9, Karim Benzema.
Ilkay Gündogan. Ilkay Gündogan. Ładne dogranie na dobieg. Może teraz zagrozić obronie. Piłka do Gündogana. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Oj, wolno zbierają się do tego powrotu. Wpadło, proszę Państwa, wpadło! Jakże ważny gol w końcówce! Było już fatalnie, ale teraz jest tylko jedna bramka straty. Niebywałe!
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne, a sam strzał był już formalnością z takiej odległości, ciężko nie trafić.
Bramka za bramką. Gwizdek kończy spotkanie, kończy pierwszą odsłonę tego dwumeczu, dając przy okazji powody do radości miejscowym kibicom.
Wygrana u siebie oznacza istotną zaliczkę przed rewanżem. Drużyna wie już, z kim ma do czynienia i czego spodziewać się na wyjeździe.
Ten mecz z pewnością nie zdecydował o losach tej półfinałowej rywalizacji, ale sprawił, że są bliżej awansu niż jeszcze półtorej godziny temu. Teraz to przeciwnik musi się martwić, jak odrobić tę jednobramkową stratę. Sytuacja nie jest komfortowa, ale też trudno narzekać.
Co za blok! Brawo! Zespół będzie mu wdzięczny. I mamy kolejny rzut rożny. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Uwaga! Musi to trafić! 1-0! Tak! Robią pierwszy mały krok. Podanie do De Bruyne. O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. No i zmarnowana świetna szansa na gola. Co za pudło!
Z takiej odległości.
Benzema groźnie, teraz na dobieg. Tak jest! Odzyskują prowadzenie. Podanie do De Bruyne. Piłkę dostaje Gündogan. I oto przy piłce Rodri. Może teraz, może wyrównają. Tak jest! Mamy gola, wyrównanie. Grealish przy piłce. Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się. Ruszył De Bruyne. Ma do kogo zagrywać. No i piłka drugi raz w siatce po jego uderzeniu. Ile radości. I oto przy piłce Rodri. De Bruyne ma okazję. Tak, proszę Państwa, to jego druga bramka w tym spotkaniu. Ma naprawdę... Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Tak, mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa. Oj, wolno zbierają się do tego powrotu. Wpadło, proszę Państwa!